Cześć, witam wszystkich. No i co mam wam powiedzieć? No, <laughs> mam tutaj <laughs> paczkę, tak jak to zawsze mówiłem, mam tutaj paczkę, no mam paczkę, bardzo dużą paczkę. Moja ręka dla porównania. To jest MojeHobby. Pudło firmy Hobby 2000, ale z tego co wiem, nic z Hobby 2000 w środku nie ma. A zatem sprawdźmy, co też w środku się znajduje i dlaczego taka wielka paczka. No, zobaczmy. I w tej paczce mamy, o proszę, British Legends. Tak, Atlas, Airbus A400 Atlas, Rafu. Dobrze nam znany, ale coś jeszcze. Ech. Tu jest koperta, a w tej kopercie będzie, no jak nie trudno się było domyślić, farba Hataki do jego pomalowania. No, proszę Państwa, proszę Państwa. Słynny ostatnio samolot, model, znak czasów. Niezależnie jak określimy, maszyna, o której w ostatnich miesiącach, no może nie tyle jest głośno, ale o której, może inaczej, z której obecnością, że tak powiem, już chyba się oswoiliśmy na polskim niebie. Nie mówię akurat o tym konkretnym egzemplarzu, ale niemniej z tą bardzo ciekawą konstrukcją mamy ostatnio sporo do czynienia. Cóż, zajrzymy może do pudełka, ale tak tylko ogólnie. On oczywiście nie będzie jeszcze teraz sklejany. No, tak siak czy owak, trochę wam pokażę, ale tak wstępnie. Ło! Wiedziałem, że on jest spory, ale że aż tak, to nie. Nagrywam w świetle dziennym, więc tak jak mówiłem, nie ma sensu, żeby jakoś się skupiać tutaj szczegółowo, po prostu wam pokażę go. No tu jest na przykład cała rozpiętość płata. Ogromny samolot.
Tak, tutaj z kolei mamy kadłub, też w całości, bez konieczności sklejania z części. Linie są wprawdzie, nie wiem czy zobaczycie to, ale dość typowe dla Revella. No takie dość szerokie, ale ogólnie jest ok. Revell słynie z tego, że ma takie czasem minimalnie rozmydlone detale, ale to nie jest tak, żeby to było jakimś problemem, bo wszystko jest mimo wszystko nadal dość ostre. Śmigła można sobie wybrać dwa ustawienia. No i tu jeszcze drobniejsze części. Oszklenie. Instrukcja. O, może tutaj pokażę. No i tu jest arkusz kalkomanii. I jak widać, nie tylko jest RAF, ale jest też Hiszpania, hiszpańskie siły powietrzne. Także tak. Przekartkuję może instrukcję. To jest nowy Revell, nowa instrukcja, więc <clears throat> no tu jak widać trzy rodzaje położenia. Samolot w locie, samolot na ziemi, samolot na ziemi z otwartą tylną rampą. 80 gramów trzeba dać aż do niego. No i także tak. O, tu mamy kolejne dane do tych dwóch schematów malowań. No i tu jeszcze taki szablon do wykonania właśnie przejść po kadłubie. Także taka ciekawa rzecz do mnie przyszła. No i cóż, zobaczymy, jak to pójdzie. Jest plan, żeby go skleić w jakimś tam czasie, ale to dopiero za jakiś pewien odcinek czasu, bo teraz to nie sądzę, żebym dał radę zorganizować tak warsztat, żeby móc go szybko skleić. Także tak się prezentuje atlas od RAF-u. No i cóż, to tyle na ten moment. No i mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce w trakcie następnej serii. Tym razem Jakiś pomniejszy też pewnie samolot będzie, ale to nie znaczy, że sytuacja nie ulegnie zmianie, bo po tej serii, po Aircobrze i po jeszcze jednym samolocie będą pewne nowe, powiedzmy, trendy. Taki jest plan przynajmniej na kanale, no ale szczegółów dowiecie się w odpowiednim momencie. Na razie Wam dziękuję za uwagę. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!